Siemaneczko, z tej strony FabCio i witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Bioshocka. Tak, dzisiaj się już nie pomyliłem, powiedziałem Bioshocka. Idzie Pinda Linda. Dobra. No o, a za co mnie te owady atakują? Co te owady? Czym ja to mam zabić? Aha, już chyba wiem czym. Nie, nie wiem czym, dobra. Myślałem, że ciekłym azotem, a nie, azotem chyba tego nie zabiję, nawet jeśli. Dobra, spróbujmy. No, spokojnie tu wbić. O, fuck. Dobra, nie, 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 nie. Nie wiem. Jak ja się mam od tego odgonić? A jest tego tutaj pełno w ogóle. Aha. Tu możemy genetycznie coś sobie rozwinąć, tak? Co my tu mamy w ogóle? Telekineza, uderzenie dźwiękowe. Szał. O, to nie byłoby głupie zamiast tego. Myślę. Dobra. I czekajcie, co jeszcze możemy tu zrobić? Tu możemy coś zrobić. Pole na plazmid. Stóweczka, nie mam. Miejsce na tonik fizyczny. Toniki fizyczne sprawiają, tak, to wiem. Miejsce na tonik bojowy. Toniki bojowe pomagają ci odpierać i zadawać obrażenia, a im więcej miejsca posiadasz, tym więcej ich możesz użyć. To wiem. Rój. O właśnie, to jest to. Uwalnia rój żerących owadów, które atakują wielu przeciwników. Też nie głupie. Krótsze alarmy. Też bym mógł to kupić. Ambrozja hakera. Za każdym razem, gdy złamiesz jakieś zabezpieczenie, odzyskujesz trochę zdrowia i ewy. Przekąski, bandaże to wiem, a to nie jest głupi pomysł, jakbyśmy wzięli tonik inżynieryjny, tonik bojowy. Może niekoniecznie, ale byśmy wzięli rój. Zamiast czego? Spopielenie, oko ochrony.
Unleash enemies against groups of enemies. Attack lots of enemies at the same time.
To może być dobre. Tak jest i do tego krótsze alarmy. Aha, ja znowu mam... Fuck, łamacz szyfrów, ekspert włamania. Zamknij ładnie, ślicznie, pięknie. O nie, nie otwieram tego.
When
No nie, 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 nie. Trzeba stąd spierdzielić. O, fuck Leon. Dobra, i chyba już jestem właśnie w dupie. Zdążę? Można znowu tego użyć? Można. To dobrze. Słuchajcie, i tutaj gdzieś trzeba wejść, tak? Coś tutaj trzeba... Dobra, weźmy kałacha. Dobra, i super, chociaż tyle. Dobra, przeczekajmy to. Kuźwa, co jest? Zobaczmy. O, całkiem nieźle go tam zeżera. Musiałem zobaczyć, jak to wygląda. Jeszcze ktoś mi tu chce przylecieć? Jeszcze raz. Zadymiarka, dobra, one uciekły. Coś zebrano. Napalm. Co ja tu mam zrobić? Czy ja to mam wszystko rozpierdzielić, czy jak? Chyba o to chodziło, nie? Bardzo możliwe. Spalmy to wszystko. I jeszcze raz. Dobra, można użyć. Spalmy im wszyściusieńko, co się tylko da. To też im się da spalić? Mhm, to już wiem, o co chodziło w... Nie ciekły azot, tylko napalm. No, szybko. O, tu mamy sklep, ale nic nie kupię. Anuluj. Zamknij.
Fuck, i teraz jestem w dupie. Już mnie pindy, lindy atakują. Fuck, dobiegnę, dobiegnę, dobiegnę. Dobiegnę. No, odwalcie się. To wszystko trzeba jakoś spalić. Tu jest jeszcze ul. Tu jest jeszcze ul. Fuck, dużo tego jeszcze tu będzie? Tu nie ma, tu nie ma. Tu. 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 No i co teraz? Zastrzajcie fazę, że nie starczy mi Ewy na jeden. No i super, co teraz? Dobra, ona zginęła od tego. Potrzebuję jeden zastrzyk Ewy, nie? Za to dostałem chipsy ziemniaczane. Serio mi to pomoże? Aha. No nie, dobra, mam jeden zastrzyk Ewy. No, wychodź. <clears throat> Teraz tak, ciebie spalić. Nie wiem, zróbmy boom. No, fes, żeby w to nie trafić. Dobra, zróbmy po prostu tak. No. No nie wiem, czy coś jeszcze tutaj jest. Wiem, że tu był safe, nie? Tego podejdźmy do niego. Włammy się normalnie, spróbujmy. Trzeba zrobić tak, tak. Szybko jeszcze jedno w dół, bo nie zdążę. Tak, tak, jest pięknie, tak. Okej, można zrobić tak. Można zrobić tak, tak. O, o. I trzeba zrobić tak. Przyspiesz. Dobra, co my tu mamy? Nic ciekawego. Znaleziono próbkę. Jeszcze tutaj są? To ja już nie wiem. Spróbujmy jeszcze raz. Co ja będę znowu 20 minut robił? Dobra, tutaj mamy. I został mi ostatni strzał. Co ja tu mam zrobić? Mogę przeszukać jedynie. Kolejny wróg idzie. Super.
Ale przez to, że one znowu teraz wylecą, a ja nie wiem, co mam zrobić. Fuck. No, weź się już odpal z powrotem. Czy może tak mam to spalić? To cholera wie. Czy to też musi być aż spalone? Tu są popalone wszystkie. Już przecież żadnego nie ma. Ula czy ulu, nie wiem jak to. No ale coś tu jeszcze musi być. Co ja mam coś przeszukać? O, zebrano. Czekajcie, czekajcie, czekajcie. Powinien się... Dobra, czyli już wiem, dlaczego oni tak tutaj co chwilę przychodzili. O fuck, nie zdążyłem. Ale mnie ścierał. Jestem ciekaw, gdzie wyjdę. O kuźwa. Nie żartujcie, że ja muszę przez całość iść teraz. Nie. Dobra, kij w dupę. Trzeba się tu jakoś przedostać. Dobra, to tu. O, już chyba jesteśmy na miejscu. Zaraz zobaczymy. Tu gdzieś jest kamera przy okazji. Włammy się. Muszę zobaczyć, żeby nie przesadzić. Tu, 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 ale ja potrzebuję tu. Tak, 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 tak. No, zrąbałem tu mnie. Fuck. Tak. Tak. I idziemy dalej. Bot już jest nasz, ale gdzieś tu jest kamera. I nie wiem nawet gdzie, szczerze powiedziawszy. A tu jest, patrzcie.
Mogłem ją wziąć na siebie, no ale... Włammy się szybko. O kurwa. Bęc, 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 bęc. Jak ja mam to teraz na szybko zrobić? Ja to jestem mózg. Dobra, co mi dasz ciekawego w sejfiku? Woda destylowana. 4 na 7 znalezione. Trochę wina. Nawalmy się na szybko. Po takiej ilości wina to już nie powinien chodzić. No, ale to tylko gra. No. A zobaczymy, czy mnie tu coś nie zaatakuje. Dobra, znowu woda destylowana. Pieniądze. Chcę pochodzić, poszukać, czy nie ma czegoś ciekawego. Wiecie, że lubię eksplorować. Moglibyśmy się... O kurde, jak jest tak ciężko, to zróbmy tak. Fuck! Kuźwa, nie zauważyłem, że tutaj jest drut. Bota tu gdzieś wyczuwam. Już słychać dziwny No, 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 no. Tu nie, miałem zrobić... Tak jest. Kuźwa. Tak jest. O nie, zaraz jeszcze on mnie atakuje, a ja nie mam broni. Takiej konkretnej. Dobra.
Spróbujmy. Nie mam nic. Miotacz chemikaliów, strzelba. Fuck, jestem w dupie. No na czym mogę próbować? Tak. O, o. No nie, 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 nie. Ucieknijmy szybko. No, chodź. Pięknie. Żywot skończony. 62 dolary. Idę odkupić apteczki od razu. Dobra. Dobra. Ej, bocie, czemu? No właśnie. Chciałem się zapytać, czemu nie strzelasz? A się udało jednak. Udało się w ogóle bez jakiegoś większego szwanku przeżyć tutaj. O dziwo. Ja nie wiedziałem, że tatusiek tam chodzi. W tym wypadku nie używałbym w ogóle. Spróbujmy, te owady całkiem spoko są. O, woda destylowana. Przeszukaj, to się przyda. Komora. Dobra, chodźmy tędy jednak. Dobra. To ci dziadyga. I woda destylowana. Wektor Łazarza. Świeżo opracowany związek mający przywracać żywotność martwej tkance roślinnej. Nie wiem, co to znaczy. Zróbmy to. Autohakery wszystkie. Amunicja przeciwpancerna, wybuchowy śrub. Amunicja przeciwpiechotna do pistoletu. Wybuchowy śrut jest dobry. I zamknij. Kurde, zamknij. Podnieśmy to. Zobaczmy, jak sobie poradzisz z owadami.
No, no, no. Coś mnie atakuje. O właśnie, owady. Dawaj go prądem. <laughs> Nie wiem, ale podoba mi się to. I woda destylowana. Oj, tam też jest woda destylowana. Trzeba podnieść wszystko, co tu jest. Skrzyneczki puste, dobra. Tu jest kamera, ta. Włammy się. Włam się. Gdzie ja muszę z tym jechać? W dół. Dobra, nie będzie chyba takiego dużego problemu z tym. Teraz powinniśmy mieć taką w dół. Tu może być. Jeszcze raz taką, taką i taką. Przyspiesz. Pięknie. Kamera jest teraz po mojej stronie. Co my tu mamy? Nic. Od razu podszedłem tak jak w Falloutie, trochę dziwne. Ale nic nie było. Przejdźmy tu. O! Co my tu mamy? Każdy biegacz fotograf chce mieć przewagę, a oko fotografa jest twoją. Gdy wszczepisz sobie ten bezcenny genetyk, to nikt zobaczysz wszystko okiem kamery. Ciekawe, ale to tylko dajemy sobie do banku genów. No nie no. Skampmy sobie, idzie się... No Jezu, wejdź tutaj po prostu. Może oni tu... Dobra, oni tu nie przyjdą. Spróbujmy zrobić tak. Też nie tak. F1C. Boże święty. Mogliby tu wejść po prostu. Dobra. Iluś tam nie żyje. No i... Super, nie mam amunicji. Tu jeszcze mam. I znowu idzie tatusiek. To też nie wróży dobrze. Boże, jeszcze bliżej muszę podejść. Tyle apteczek zmarnować.
Tu coś mamy jeszcze. Jakieś zwłoki. Amunicję. Tu jest ten cały bank genów, ale to mnie nie interesuje. Co ja w ogóle mam teraz na sobie? Nic, jestem centralnie w dupie. Elektryczny śrut, śrut zwykły i wybuchowy śrut. Dajmy tych 9 naboi wybuchowego. Potem tak, tu mamy 2 naboje do pistoletu. To się szarpłem. Masakra. Gdzieś tu jeszcze mogę wejść, widzę. O, stacja ulepszania broni. Odporność na granatnik, tak? To mnie nie ciekawi. To też mnie nie ciekawi. Karabin albo strzelba. Stalowy mechanizm zwiększa szybkostrzelność strzelby, siła rażenia. Strzelna konstrukcja zwiększa siłę rażenia karabinu maszynowego, a tu masz pojemność magazynka. Ciekawe. Ten pistolet też dosyć często używam. Mechanizm spustowy zwiększa siłę rażenia. Może zwiększenie siły w strzelbie teraz. Myślę, że teraz będzie dobry pomysł. No, co jest? Giń. Petardo. Wypijmy sobie winko. Co my tu mamy? Aha, wybuchający śrut zróbmy. Zamknij. Pozbierajmy wszystko do końca. O nie, tatusiek. Właśnie, a gdzie jest ta mała? Bo ja zabiłem tatuśkę przecież, a dziewczynki nie było. Teraz dopiero pewnie wyjdzie skądś tutaj, nie? No trochę słabo w takim razie. Trochę słabo. Widzicie, tutaj zabiłem tatuśkę, ale dziewczynki nigdzie nie było. To trochę słabe. Dobra, tam już... O nie. Tam już wejdziemy w następnym odcinku, więc chcę się już z wami pożegnać. Dzięki wam za oglądanie. Do zobaczenia i cześć.